Walka numer 24 w formule PK. Walczyć będą
Chrzanowski Damian, Ruchajski Aleksander Kujawski.
Jego przeciwnikiem jest
Jakub Ludwik Zespół Lubelski.
Witamy się. Gotów. Fight!
Na boki, na boki, na boki, dobrze, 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 na boki, na boki. Nie, odskok, odskok, odejdź, odejdź sobie, spokojnie. Swoje, dobrze, dobrze, nie pierwsze nogi, po akcji, po akcji.
Stop! Czas stop! Okay.
Po akcji.
Zawodnik uważaj. Fight!
Na boki, na boki, na boki, uważaj, garda, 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 na boki, na boki, na boki, na boki, na boki.
Stop, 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 stop! Koniec. Koniec. Poczekajcie, moment, zaraz, zaraz. Hej! Podaj sobie dłonie.